Dzień dobry. Jesteśmy nad Wartą. U progu Parku Narodowego Ujście Warty. Spędzamy tu wakacje. W takim oto domku. Jak mi się go uda pokazać. O, jest. Sadowscy w terenie spędzają wakacje w Lubuskiem. Pierwszy raz spędzamy wakacje w Lubuskiem. W ogóle pierwszy raz jestem w tym województwie. Raz tylko przejeżdżałem przez to województwo, wracając kiedyś z Pojezierza Drawskiego. Natomiast jesteśmy tydzień u stóp Parku Narodowego Ujście Warty. Ostoi dzikich ptaków, łąk i pięknych widoków. Jest niedziela, wcześnie rano, Warta. Bodajże trzecia rzeka w Polsce. Jesteśmy we wsi Świerkocin w gminie Witnica w województwie lubuskim. Będziemy sobie tutaj odpoczywać, zwiedzać, jeździć na rowerze. Zapowiadają dosyć ciepłe dni, więc <clears throat> nie wiem, jak to będzie, bo moje dziewczyny ciepła i upału nie znoszą. Ja zresztą także. Tam u góry u powały zagnieździły się pustułki. Latają tutaj jak opętane. O, taki widok na Wartę mamy spod wiaty biwakowej w miejscu, gdzie spędzamy ten tydzień. O, mamy tutaj takie rarytaski.
Lubniewice. Kościół zabytkowy. Ładny.
Chodź, Klara, ale coś czuję, że wszystko będzie zamknięte na
Być może nawet pokrzyżacki. O, oczywiście. A pójdziemy jeszcze od wejścia głównego. Ale zwróćcie uwagę tutaj, tak jakby to był jakiś klasztor.
Nie było wejście główne? A mi się wydaje, że jak tutaj tablica wisi, że to jest wejście główne, nie?
No zaraz zobaczymy.
Nie, tutaj?
O, padaj.
Ja się stęskniliśmy za deszczem.
Pada jednak troszkę. Pada deszczyk, pada. Pada deszczyk równo. Raz padnie na trawkę.
Dokładnie na trawkę.
Boże święty, no i co?
W takim miasteczku malutkim, gdzie ludzie mają okna naprzeciwko, powinien być otwarty kościół.
Idziemy na plażę miejską w Lubniewicach. To jest miasto.
Miasto, myślałam, że wieś.
Albo miasteczko. Nie jak wieś. Z ratuszem? Nie może być wieś z ratuszem. To jest miasto, jak ma ratusz.
No to bardziej miasteczko niż miasto.
No, miasteczko, ale to znaczy...
A co to tato, tam będzie ta brama?
Nie, tamto to będzie zamek. No.
Zamek, Klara Księżniczki.
Park Miłości imienia Michaliny Wisłockiej. I Mostek Miłości. Proszę bardzo. Nad jakąś strugą, która wypływa z jeziora. Widok z plaży miejskiej nad jeziorem Lubiąż w kierunku centrum Lubniewic.
Chodź, dziewczyny.
Plaża nieczynna, bo deszcz pada. Kawy nie ma.
Tylko zdjęcia mi nie zrobi.
Jesteśmy w Łagowie na lodach i kawie. Zaraz idziemy do zamku Joanitów, czyli takich krzyżaków czarno-białych, a nie biało-czarnych. W przesmyku między jeziorem Łagowskim a jeziorem Ciecz Joanici postawili warowny zamek, którym bronili przesmyku między dwoma rynnowymi jeziorami.
Brama Polska służyła do wyjazdu z przesmyku na stronę polską.
Tu jest czynny. No ale wiesz, to nieraz jest konkurencji zazdrość, nie?
Ale kto? Ale kto powiedział, że tu się nie je?
No, kolega poradził mi odwiedzić Łagów i chyba miał rację.
No ten, tu babka słyszała, ja nie słyszałem.
Jesteśmy na wieży Zamku Joanitów w Łagowie. Jezioro Ciecz i wąski przesmyk. A tutaj widać stary zabytkowy wiadukt z 1909 roku. Kolejowy łączący Niemcy z Poznaniem. Przesmyk i tam jest jezioro Łagowskie. I wieża, która była obserwatorium i pobierała pewnie tutaj haracze. Tu mamy bramę polską, czyli wyjazd na Polskę. A tutaj mamy bramę majorańską. Wyjazd na Niemcy.
Mogę iść? Gdzie są Niemcy?
Może. Idąc od bramy polskiej w kierunku na zachód, czyli w kierunku na Marchię, jedną z wielu marchii w Niemczech, wychodzimy przez bramę marchijską w kierunku marchii niemieckich. Ale której marchii to cholera wie. Marchijska. Pięknie.
No już jesteśmy przy bramie.
Mhm. Fajnie, nie? Nieczęsto widzi się znak o dwumetrowej świetle wysokości przejazdu, nie?
I to czynny. Oho, ho. Imprezowe miejsce. Hello! Amela jest. Zamek Joanitów.
Spokojnie się trzymam. Nuzia i druga nuzia. Dasz radę. Przeszłaś już to raz. Dasz radę, jesteś dzielna.
Tak, będę dzielna.
Na spokojnie. Ja cię trzymam, asekuruję cię.
Będę dzielna. Nie boję się, będę dzielna.
I ostatni krok. No i
Ścieżka przyrodniczo-edukacyjna Szlak Dzięcioła. Jesteśmy tu w Lemierzycach i przemierzymy. Tu mamy wieżę widokową i tutaj mamy samochód. Około 6 km. Zaczynamy piękną aleją lipową w miejscowości Lemierzyce. Mamy tutaj do czynienia z pięknymi okazami lip.
Pyłek.
Psikanie antykomarowe. Doszliśmy już do rzeki Postomia i idziemy teraz takimi trochę krzaczorami. Rezerwat Lemierzyce. Leśny rezerwat z dużą ilością pięknych okazów dębów. Tam mamy jeden piękny okaz. Tu mamy klon jawor, który jest zwalony. I tutaj też mnóstwo zwalonego drewna. Bardzo dużo tutaj żyje podobno różnego rodzaju chrząszczy żywiących się spróchniałym drewnem. Między innymi pachnica dębowa, koziróg dębosz, być może jelonek rogacz. Rezerwat Dolina Postomii. W lesie spotykamy głaz narzutowy nazwany kamieniem Moritza na cześć joannickiego księcia Johanna Moritza von Nassau, który w 1678 roku ufundował odbudowę zniszczonego w Lemierzycach kościoła. Głaz ten jest od 1966 roku pomnikiem przyrody, a my szukamy napisu, który w 1945 roku wyryli na tym głazie Polacy przybyli na te tereny. Napis brzmi: myśmy tu nie przybyli, myśmy tu powrócili. Lemierzyce 1945. Spróchniałe drewno, pełne dziurek po rozmaitych owadach, które tam żyją. Dębem. Niziutko, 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 niziutko. Super.
A teraz tata.
Tata się nie zmieści.
Ale to takie małe
Widok z wieży widokowej na Dolinę Postomii.
Dzisiaj jedziemy tak zwanym polderem północnym do samego Kostrzynia nad Odrą. Wzdłuż, równolegle wzdłuż Warty, wzdłuż podłużnej osi Parku Narodowego Ujście Warty.
Nie wierzę. Tata, już jedę. Jestem sobie.
Jedziemy wałem przeciwpowodziowym. Po prawej stronie mamy polder północny, po lewej międzywale. Polder północny jest intensywnie użytkowany rolniczo. O tym polderze może opowiem trochę później, bo korona wału jest bardzo piaszczysta i muszę trzymać dwoma rękami kierownicę. Więc opowiem teraz trochę o tym polderze północnym. Jedziemy wałem przeciwpowodziowym. Po lewej stronie mamy staw, tak, ale to jest międzywale, czyli obszar bezpośredniej ochrony przeciwpowodziowej Warty. Natomiast po prawej stronie mamy poldery, czyli obszary okresowo zalewane i te obszary pod koniec XVIII wieku zostały zmeliorowane sieciami rowów melioracyjnych i są one odwadniane przy pomocy kompleksu pompowni, które przepompowują wodę z tych polderów na teren międzywala, czyli z powrotem do Warty. Za niedługo będziemy obok takiej jednej z pompowni przejeżdżać. Może się tak zdarzyć, i to nierzadko, że woda na obszarze międzywala, czyli między wałami, ma wyższy poziom niż na polderach. Wtedy właśnie włączane są pompownie, które odwadniają poldery. Jeżeli jest na odwrót, czyli woda na międzywalu jest niższa niż na polderach, uruchamiają się bramy grawitacyjne, które otwierają się i woda grawitacyjnie spływa z polderów do międzywala.
Zrobiono tak w tym celu, żeby odzyskać dużą część terenów zalewanych, nieprzydatnych rolniczo, czyli w wyniku działalności człowieka te tereny już od końca XVIII wieku zostały rolniczo odzyskane. Oczywiście na Międzywalu też trwa działalność rolnicza, też widzimy bele siana, jednakże ich okres użytkowania jest krótszy aniżeli tego polderu. Zaraz zjedziemy z tego wału na obszar tego polderu północnego. O, a tutaj już widzimy pompownię. Jedziemy przez polder północny. Podobnie jak na Polesiu, na bagnach. Też tylko trawsko i bele siana. Zosia mówi, że już ma dość tych widoków. Co wakacje takie same. Trzeba jechać na lodowce. Trawy, trawy, jeszcze raz trawy. Droga, trawy. Oto polder północny. A to jest turystka na polderze północnym. Jak masz na imię, dziewczynko? Klara. Bardzo dobrze. Jedziemy tak zwaną żółtą drogą. Drogi na tych polderach były budowane na groblach, czyli na nasypach. Widać zresztą, że korona drogi jest wyżej niż teren, łąki otaczające. Najpierw sypano groble, budowano drogę, a potem kopano rowy melioracyjne. Rowy prostopadłe w szachownice. Na polderach oprócz pozysku siana mamy również wypas krów. Jesteśmy na drugiej wieży widokowej w dzisiejszym dniu. I taki mamy widok. Parking, wiata i bezkres łąk. A tak wyglądają rowy melioracyjne. A tutaj mamy kanał Maszówek, czyli Stara Warta. To już jest nie rów melioracyjny, tylko kanał zbiorczy.
Ela, chodzisz tam, a tam jest Stara Warta. Tak się ten kanał nazywa. Maszkowiec, Stara Warta. I łąki. Nagrzały się te łąki. Wieje od nich jak z gorącego pieca.
Tak, potwierdzam, masakra.
No chodź. Raz. Nóżka za nóżką. Raz. No szybko. Raz, dwa, lewa. No, da się? Dzielna. Jedziemy znowu wałem północnym. Mamy 5,5 kilometra do końca wycieczki, czyli do dworca w Kostrzyniu nad Odrą. Ale wieje! Jedziemy prosto pod wiatr. Wałem. Kurna. Jak w Kieleckim dmucha. Jasna pała.
To.
Wodorosty.
Tutaj. Chodź. Nie ja. Nóżki umyję.
Będzie kolejny grillek.
Piwo nie jest moim ulubionym napojem.
Artlist.io.
O.
Thinking a million things I wanna say. Now I'm looking in your eyes, but I'm wandering to your lips. See, I'm trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss.
Music licensing reimagined.
'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. Know you like a margarita with the hot spice. Love the taste of paradise. No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
Artlist.io.
Took your number from a friend, but I never called. I never called. I never called. I started writing a DM, didn't sleep at all. Not awake that night. And every time I go out, I'm looking round to see you there.
Music licensing reimagined.
Where are you?